Dzień dobry Państwu, tu arcymistrz Marcin Tazbir. Partia Superligi Rapid w szachach między Radosławem Psykiem a Andrzejem Volokitinem. Radek Psyk to młody polski zawodnik, znany z tego, że białymi raczej szuka walki od początku, nie wchodzi w mocne, skomplikowane warianty teoretyczne. Natomiast Andrzej Volokitin to podpora ukraińskiej reprezentacji narodowej. Od wielu, wielu lat jeden z czołowych zawodników tego kraju. Występuje w Polsce w drużynie Wieży Pęgów i mam dla Państwa przyjemność przeanalizowania ich partii. Czyli w sumie młodość kontra doświadczenie, zawodnik, który nie wpływa na teoretyczne spory oraz zawodnik, który jest zawsze świetnie przygotowany. Zobaczmy, co się działo. E cztery, C pięć, C trzy. Czyli już zejście z głównych wariantów obrony sycylijskiej, które powstają po skoczku F trzy. Oczywiście C trzy jest to wariant Ałapina, bardzo, bardzo znany, bardzo często stosowany. Natomiast z tego, co kojarzę, Radek raczej wykonywał ten ruch, jeśli już to w trzecim ruchu dopiero. Nastąpiło skoczek F sześć, bezpośredni atak na pionka w centrum, wymuszający natychmiastową decyzję białego, czy grają one E pięć, tak jak nastąpiło w partii, czy może grają ruch D trzy, po to, żeby tego pionka obronić. Natomiast po ruchu D trzy skoczek C sześć, skoczek F trzy, D sześć. Czarne raczej na tę pozycję narzekać nie mogą. Mały nacisk, także za chwilkę G sześć, goniec na G siedem, fianchetto, zroszują króla i atak nastąpi później na skrzydle hetmańskim. Radek decyduje się na ruch E pięć, skoczek na D pięć. Jest taka zasada, że w debiucie dwa razy tą samą figurą nie idziemy, no ale oczywiście jest od tej reguły wyjątek. Mianowicie, jeśli któraś figura jest atakowana przez przeciwnika, to najprawdopodobniej musi odejść, no chyba że możemy jakoś kontratakować. Natomiast w tym tutaj taki przypadek nie zachodzi. Skoczek idzie do centrum, skoczek na F trzy, D sześć i goniec B pięć. To rzadszy ruch, tutaj głównym ruchem jest albo D cztery, albo goniec C cztery. Po gońcu B pięć Andrzej zagrał goniec D siedem, goniec C cztery i E sześć. Czarne mówią, że nie boją się zdublowanych pionków. E, oczywiście też chodzi o to, że po ewentualnym biciu skoczka na polu D pięć pobijemy na E pięć i te pionki e, dwa z linii D po prostu znikną. Także nie będzie tutaj e, podwójnych zdublowanych pionków. Nastąpiło D cztery, C D i goniec D pięć, E D. I jak widzimy, przez moment Czarne mają trojaczki. Pionek więcej i para gońców, natomiast no bardzo nietypowa struktura pionkowa, dlatego też właśnie wybrałem tę partię dla Państwa, żeby pokazać, jak ciekawie może wyglądać partia już po ośmiu ruchach. Nastąpiła roszada. Hmm, oczywiście czarne zagrały D E. D C, taka zbytnia, zbytnie łakomstwo mogłoby być chyba dosyć szybko ukarane, chociażby po ruchu skoczek C trzy. Widzimy, że na razie czarne mają wyprowadzoną tylko jedną figurę, natomiast białe już schowały swojego króla i to tylko za jednego pionka, a dodatkowo te pionki D sześć, D pięć, jeden z nich padnie. Także po D E nastąpiło skoczek bije E pięć, skoczek C sześć i po skoczek C sześć B C hetman D cztery. Po tych lekkich fajerwerkach pozycja trochę się uspokoiła, czarne mają parę gońców, natomiast oczywiście muszą one dokończyć rozwój. Tutaj problem polega na tym, że pionek na G siedem jest podbiciem, hetman go atakuje, a czarne, żeby schować króla, musiałyby zagrać gdzieś gońcem i później zroszować, ale jak mówię, ten pionek na G siedem jest podbiciem. Dlatego po hetman D cztery następuje goniec E sześć, żeby nie dostać szacha po linii E, a dodatkowo y, możliwe będzie C pięć z uwagi na to, że pionek D pięć już jest broniony. Dalej goniec na F cztery, C pięć, hetman na E pięć, cały czas biały kurczowo trzyma się pionka G siedem. No i przed czarnym powstał problem, jak dalej się rozwijać. I w tym momencie Andrzej Volokitin gra ruch hetman F sześć. Godzi się na osłabienie struktury pionkowej, natomiast po hetman F sześć G F, tak jak widzimy, ma pionki zdublowane na linii F, natomiast one bardzo dobrze bronią chociażby bardzo ważnego pola E pięć, a dodatkowo białymi bardzo ciężko zaatakować te pionki. Nastąpił dalej skoczek na D dwa, król na D siedem. Oczywiście to już jest faza końcowa partii, końcówka, czyli moment, w którym znaczenie dużo większe będzie miała aktywność króla i ten król oczywiście roszować ani w długą, ani w krótką nie musi, po to, żeby stanąć lepiej. Jego pole to pole C sześć. Nastąpiło król D siedem, wieża F na D jeden, goniec na E siedem. Połączenie między wieżami zostało już nawiązane, także to, co często osiągamy dzięki roszadzie, zostało już osiągnięte przez czarne taką sztucznym sposobem, że tak powiem. Białe zagrały B trzy, A pięć, bardzo agresywna gra Andrzeja. Chodzi o to, żeby wyrobić jakieś słabości pionkowe na skrzydle hetmańskim po to, żeby po prostu móc je zaatakować. Wieża A na B jeden, wieża na A siedem, ewentualne zdwojenie wież, dodatkowo bronię pola B siedem, jeśli po jakimś A cztery, żeby nie było po B A szacha na B siedem. A trzy, wieża na B siedem, nie pozwala na ruch B cztery z uwagi na to, że zbyt często jest atakowane to pole przez czarne.
Wieża B dwa, wieża A osiem, król F jeden i król C sześć. Tak jak mówiłem, ten król właśnie na to pole zmierzał i z pola E osiem jest to najszybsza droga. I oczywiście on czuje się tutaj zupełnie bezpieczny. H trzy i A cztery. Czarne zaczynają atak na skrzydle hetmańskim. Wymuszone B cztery. Oczywiście bić nie można z uwagi na związanie wieży, a oczywiście białe nie chcą pozwolić na to, żeby czarne pobiły na B trzy z uwagi na to, że padnie wtedy pionek na A trzy. Więc B cztery jest oczywistym ruchem i następuje D cztery. Widzimy, z jakim dużym impetem, z jakim napięciem idzie czarny na zwarcie. Wieża C jeden, wykorzystując fakt, że król jest związany, więc król ucieka. Po ruchu D bije C trzy, wieża bije C trzy. No, pewne problemy tutaj techniczne, jeśli chodzi o tego pionka C pięć, mogłyby się mu pojawić, więc dlatego czarny gra od razu król D siedem, skoczek E cztery i F pięć. Wymusza natychmiastową reakcję białego. Bić na C pięć oczywiście skoczkiem nie wolno, wciąż z uwagi na niebronioną wieżę na B dwa. Więc w tym momencie nastąpił powrót skoczka, taki powrót taty bez wypłaty. D bije C trzy i po wieża C trzy C B padają już pionki. Tutaj oczywiście problemy białego były na tyle duże, że jak widzimy, Radek miał tylko piętnaście sekund na zegarze, natomiast Andrzej ponad cztery minuty. Ogromna przewaga czasowa przy tym tempie gry, właściwie nie do nadrobienia. Zobaczmy, co się działo dalej. A B. Oczywiście tutaj ruch goniec na F sześć też jest możliwy, natomiast białe może obronić się jeszcze grając wieża D trzy, nie traci jakości, dlatego czarny zdecydował się po prostu na wzięcie pionka na B cztery i dopiero teraz zagrał goniec F sześć. Widzimy, jak silny będzie ten wolny pionek. To będzie taki szybki, wolny pionek. Wieża D trzy szach, król na E osiem, król zrobił swoje, król wraca do bazy. Na polu C sześć mógłby być atakowany bądź przez wieżę C dwa, bądź przez wieżę D sześć. Nie ma to żadnego sensu. Król na E osiem czuje się bezpiecznie. Niech resztę roboty mm, zrobią lekkie figury w połączeniu z wieżami i pionkiem A cztery. Wieża na B jeden i A trzy. Ym, wolniaka mam, to go pcham. Skoczek na B trzy. Ym, tutaj prawdopodobnie już mógł nastąpić, ym, przekroczenie czasu mogło nastąpić, albo po prostu Radek zauważył, że choćby po ruchu goniec C cztery musiałby się pogodzić z wielkimi stratami materialnymi. Tutaj związanie na tym królu, który nie zdążył po prostu do, do akcji, nie zdążył pomóc swoim figurom. Oczywiście ruch A dwa również gwarantowałby zwycięstwo czarnym, tak samo jak i Ruch goniec bije B trzy. W związku z tym, że właściwie każdy, bez mała, każdy logiczny ruch czarnego, wieża bije B cztery, również jest dobry dla czarnego i prowadzi do szybkiej porażki białego. Radosław Psyk uznał się za pokonanego. Drużyna Wieży Pęgów wygrała ten mecz cztery do zera. Drużyna Stilonu Gorzów Wielkopolski, występująca w bardzo młodym składzie, no, musiała uznać wyższość no, weteranów ekstraligowych i właśnie tak zakończyła się jedna z partii tego meczu. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę Państwu miłego dnia. Dziękuję.